Dostarcza tutaj po prostu rekwizyty, tak, do, <laughs> do pracy. I słuchajcie, i teraz umyjemy to naczynie. Widzicie, że jest bardzo tłuste tak samo, bo to jest ryba, tu jest olej, masło, wszystko, co tylko może być. To jest zapiekane w piekarniku tak samo. I słuchajcie, to po prostu umyjemy jedną ściereczką, która będzie zmoczona tylko wodą.
To jest ta sama ścierka.
I kiedy powiem i będę wam też opowiadać o tym, generalnie jeżeli chodzi o produkty, to to jest, tak jak powiedziałam, idea ekologii, idea wyrzucenia chemii z domu. I zobaczcie, ja sobie tak myślałam, dobra, no okej, pewnie ta ściereczka nie da rady, no to sobie tam dodam troszkę płynu, może będę mniej płynu dodawać, ale ona tak świetnie sobie radzi ze wszystkim, że po prostu nawet nie ma takiej potrzeby wykorzystywać co innego. Dobrze, słuchajcie, no to zacznę. Tutaj mamy taką stronę, którą zbieramy po prostu brud i sobie tutaj to pięknie zrzucę tutaj, bo tego tłuszczu jest bardzo dużo. Teraz odwracamy to, o widzicie, to tak wygląda. Trochę ciężkie jest, powiem wam, że to naczynie, natomiast muszę jakoś dać radę. Chyba, że mąż mi trzyma. Trzymasz, kochanie?
Ja ci tylko fajny rekwizyt daję.
A. Dobrze. I chciałam pokazać po prostu, że drugą stroną tutaj, która tak jakby wciąga ten tłuszcz, teraz przecieramy to naczynie. Zobaczcie, że, ten, że to jest tylko sama woda, tak? Nic poza tym.
Teraz zobaczcie, to co Diana robi, to jest też bardzo ważny moment, tak? Bo mówimy nie tylko o samej ekologii, o ekologii, tylko mówimy również, kochani, o ekonomii każdego domu.
I teraz nawet,
Do tego za chwileczkę dojdziemy. Tak, Janko, mów dalej.
tak, bo w sumie, bo w sumie nie wykorzystuję prawie wody, tylko teraz spłukuję delikatnie, widzieliście, że delikatnie spłukuję i y, teraz słyszycie dźwięk? Mam słuchawki, więc nie, mam słuchawki, więc mam nadzieję, że słychać, tak?
Ten sam dźwięk.
Ale widać, że to w ogóle nie jest tłuste. I zobaczcie, że to jest nowa, to nie jest tylko po prostu, że e, nie mamy chemii i tak dalej, to jest nowa kultura mycia naczyń wręcz. Po prostu oszczędzamy środki, oszczędzamy swoje zdrowie tak samo, bo nie używamy tej chemii i tego w ogóle nie widzimy, kiedy jemy z takiego talerzu, co tam jest tak naprawdę, bo to jest na poziomie molekularnym wręcz. Więc tutaj nie będę po prostu przedłużać, chciałam się podzielić, trochę mam tych garów, ale myślę, że tutaj akurat e, mąż jest